Cześć! Miałem do Was przyjść dzisiaj z zupełnie innym filmikiem, ale z racji tego, że dostaję bardzo dużo zapytań odnośnie aspartamu ostatnio i dużo osób zauważyło, że bardzo lubię napoje zero, a przecież wiele osób twierdzi, że one są niezdrowe, że aspartam jest rakotwórczy i toksyczny. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam wytłumaczyć, dlaczego mogę od czasu do czasu sobie pozwolić na wypicie takiego napoju. Aspartam dodawany jest do napojów, ponieważ jest ponad 200 razy słodszy od cukru, dlatego potrzeba dużo mniejszej ilości aspartamu, żeby uzyskać taki sam efekt przy zastosowaniu cukru. Napoje te wybierają osoby, które próbują kształtować sylwetkę, odchudzają się albo po prostu liczą kalorie, chcąc utrzymać zdrowy wygląd. Składa się z dwóch aminokwasów, kwasu asparaginowego i fenyloalaniny. Aminokwasy te występują na co dzień w naszej żywności, którą spożywamy, oraz są składnikami białek w naszym organizmie. Kontrowersja może budzić fakt, że do aspartamu dodawana jest grupa metylowa, co gwarantuje tutaj jego słodycz, która później podczas trawienia w naszym organizmie będzie przekształcała się w metanol. Ale tutaj chciałbym powiedzieć, że wypijając szklankę soku pomidorowego, dostarczymy sobie tego metanolu 6 razy więcej, niż wypijając puszkę słodzonego napoju zero. Jeżeli chodzi o fenyloalaninę, to tutaj bardzo bogatym źródłem fenyloalaniny w naszej diecie jest czerwone mięso. Zjadając 100 gramów takiego mięsa, dostarczymy sobie około 30 razy więcej fenyloalaniny, niż wypijając puszkę słodzonego napoju zero. Kwas asparaginowy występuje w jajkach. Spożywając jedno jajko dziennie, dostarczymy sobie kilkanaście razy więcej kwasu asparaginowego, niż też właśnie z jednej puszki słodzonego napoju zero. Teraz niektórzy mogą zadać pytanie, no okej, ale przecież było tyle badań, które mówiły na temat rakotwórczości aspartamu. Tak, były takie badania, ale były one przeprowadzone na szczurach, a szczury te dostawały olbrzymią dawkę aspartamu, której człowiek nie byłby w stanie nawet spożyć w ciągu dnia. W 2013 roku Europejski Urząd do Spraw Żywienia i Żywności wydał dokument, w którym po przeanalizowaniu prawie 300 badań oświadczył, że aspartam nie jest szkodliwy dla ludzi i może być przez nich spożywany. Wyjątkiem są tutaj ludzie chorzy na fenyloketonurię. Jest to choroba genetyczna, która upośledza metabolizm fenyloalaniny w naszym organizmie, dlatego osoby takie w ogóle nie powinny spożywać tego aminokwasu. Napiszcie mi w komentarzach, jaki wy macie stosunek napojów zero, czy je pijecie, czy nie. I dajcie znać, czy filmik Wam pomógł w podjęciu jakichś innych decyzji. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku, mam nadzieję, że się spodobał i widzimy się wkrótce znowu. Cześć!